Teraz przyjrzyjmy się kwestii tych pionków specjalnych, to znaczy pionka zakolorowanego w całości, pionków z obwódką. Jak one zbijają, jak przejmują, jak one są przejmowane lub zbijane. Mianowicie pionek z obwódką, czyli pion specjalny, który można zbić, kończąc w ten sposób grę za jeden punkt, może również brać udział w zbijaniu i przejmowaniu pionków drugiego gracza. To znaczy, drugi gracz przesunął pionek na skos i wówczas mój pionek, pion pierwszego gracza, zostaje przejęty lub zbity. W tym wypadku jednak mamy do czynienia z pionkiem specjalnym, to jest z pionkiem zakolorowanym w całości, którego nie można zbić ani przejąć, więc sytuacja tego pionka się nie zmienia. Weźmy pod uwagę drugą sytuację. Próbuję przejąć tym swoim pionkiem specjalnym pion drugiego gracza, albo skoro to jest pion specjalny z obwódką, zbić ten pion. No i przesuwam na skos. Tu jest mój pion, tu jest drugi mój pion. No i chciałbym go zbić. On jest tutaj, z jednej strony ma po linii prostej swój pionek, ale więc mógłby się niby osłonić, ale tylko z jednej strony, a nie z dwóch stron. W tym wypadku byłby bezpieczny, w tym wypadku jest wciąż nieosłoniony. I ten pion byłby zbity, gdyby nie to, że tym pionkiem, którego nie mogę mieć zbitego ani przejętego, nie mogę nim również zbijać ani przejmować, także po tym przesunięciu nic się nie dzieje z tym pionkiem specjalnym. Jest wciąż do dyspozycji drugiego gracza. Jeszcze wytłumaczę, co zrobiłem na początku. Mianowicie przez drugi gracz, poruszając na skos ten pionek, znalazł się na drugi skos do tego pionku. To znaczy tu jest jeden pionek miejsce, tu jest dom, więc dwa pionki na skos zbiłyby ten pionek, tudzież przejęły, ale jest to pion specjalny, którego nie można przejąć ani zbić.